Obecnie znajdziemy się w takim przedziale czasu zwanym e, dziewięcioma dniami strasznymi, poprzedzającymi post e, dziewiątego miesiąca, dziewiątego dnia miesiąca Aw. Post Tisha B'Av rozpocznie się już jutro wieczorem. Będzie to post dwudziestopięciogodzinny, bez jedzenia ani picia. Co się stało dziewiątego dnia miesiąca Aw? Otóż taką bardzo rozpoznawalną rzeczą jest to, że zostały zburzone dwie świątynie. Talmud uczy nas, że pierwsza świątynia została zburzona z powodu tego, że było bałwochwalstwo, kazirodztwo oraz przelew krwi. Talmud dalej kontynuuje i uczy nas, że w czasie drugiej świątyni ludzie studiowali Torę, byli życzliwi wobec innych, dawali cedakę, więc dlaczego zatem druga świątynia została zniszczona? Talmud mówi, że z powodu bezpodstawnej nienawiści. Talmud y, stawia bezpodstawność i nienawiść na równym poziomie z trzema poprzednimi przewinieniami, czyli y, bałwochwalstwem, kazirodztwem i przelewem krwi. To jedno przewinienie, ta nienawiść y, bezpodstawna, zwana po hebrajsku sinat hinam, jest bardziej karygodna niż wszystkie trzy poprzednie. Skąd taki wniosek? Hashem przebaczył nam yy, pierwsze trzy i pozwolił nam odbudować świątynię. Powstała druga świątynia. Ale Hashem nie przebaczył nam, nie odpuścił nam bezpodstawnej nienawiści wobec braci. Dlatego nie ma jeszcze trzeciej świątyni i czekamy, aż przyjdzie Mesjasz i trzecia świątynia razem z nim zejdzie z samego nieba. Teraz przeniosę się jednak na grunt dzisiejszy. Mój blog, vlog nie jest y, czymś, gdzie chcę dzielić opinie polityczne, ani wyrażać y, jakiekolwiek opinie polityczne. Jednakże teraz nie mogę oprzeć się porównaniu obecnej sytuacji w Izraelu, gdzie dwie strony polityczne nie zgadzają się i zamiast próbować rozmawiać ze sobą, e, zamiast próbować e, mimo wszystko ahavat hinam, czyli bezgranicznej miłości wobec bliźniego, I występuje obecnie bardzo silna sinat chinam, bardzo silna nienawiść bezpodstawna, tak o po prostu, ponieważ druga strona jest inna. Celowo nie mówię kto, komu, po co, na co, bo to nie jest ważne. To nas nie obchodzi. Obecnie na czym powinniśmy się skupić, to to, żeby mm, wyciągnąć rękę, żeby zrozumieć drugą stronę i żeby zrozumieć jej ból, jej radość, jej smutek, wszystkie emocje możliwe. Yy, I starać się dążyć do tej braterskiej miłości, pomimo podziałów politycznych, pomimo innego zdania politycznego. Szczególnie w ciągu tych dziewięciu straszliwych, strasznych dni. Co łączy naród Izraela? Zastanawialiście się kiedykolwiek? No właśnie, tragedia. Ale nie chcemy dojść do tragedii, bo nie wiemy, jaka, nie daj Boże, kolejna tragedia może na nas spaść. Więc nie, nie chcemy tego. Dlatego myślę, że w czasie tych dziewięciu dni ważnym jest, żebyśmy się skoncentrowali i pamiętali o tym, że Ahavat Hinam, miłość do bliźniego, taka szczera, wyciągnięcie ręki do bliźniego, są ważniejsze i mają moc łączenia, a bezpodstawna nienawiść do drugiego niszczy i niszczy głęboko i głęboko niszczy na pokolenia. Tego nie chcemy. Więc przed dzień Tisha B'Av życzę Wam i sobie, i nam, żebyśmy potrafili spojrzeć na innych z większą łaską, większą empatią i zrozumieniem. Zrozumieniem, że jesteśmy odpowiedzialni za losy jednych drugich. Życzę Wam miłego dnia, a tym, którzy y, poszczą w Tisha B'Av, życzę Wam Tzom Kal Vemoil. Do usłyszenia.